Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a w tym odcinku tak naprawdę to ja chcę się Was zapytać o pewne zdanie. Czy wolelibyście grać sobie S U sto Y czy Dicker Maxem? Mianowicie pokazuję, o co tak naprawdę mi chodzi. Mamy teraz w grze opcję zamiana pojazdów. Możemy sobie wybrać pojazd, którym nie gramy albo go nie lubimy, oczywiście z pojazdów premium, i otrzymać za to odpowiednie wynagrodzenie w złocie. Taką bonifikatę. Jest to, z tego co się orientuję, połowa wartości danego pojazdu. Eee, także ja mam na przykład tutaj Super Chafee. Jakoś nie gram za dużo lightami, nie jestem aż tak dobry. Pomyślałem sobie, to Super Chafee można by wymienić i uzyskać tysiąc czterysta pięćdziesiąt golda, coś tam jeszcze dorzucić i wybrać sobie nowy pojazd. Z lekkich i tak mi zostaje V K i T pięćdziesiąt dwa, którymi obecnie nie gram, ale są to przyjemniejsze dla mnie czołgi. Mam na oku właśnie dwie maszyny, a konkretnie jest to e, radziecki S U sto Y. No, prezentuje się wspaniale. Ma ogromne działo, czyli pierdzielnięcie z tym jest niesamowite. E, no to, co mnie tutaj odstrasza, to głównie to ładowanie działa szesnaście sekund. No, celność, jak to w radzieckich maszynach, czas celowania długie. Eee, średnie uszkodzenia ogromne. Mm, ograniczenia e, podnoszenia, opuszczania lufy, no jest pięć na piętnaście, to trochę tak słabo. Ale powiedzcie mi, jak ktoś gra S U sto Y, czy warto? Czy warto tą maszynkę jakoś sobie ogarnąć? Niekoniecznie patrzę na zarabianie golda, bardziej jako taki fantank. Drugim pojazdem, który mnie interesuje przy tej wymianie, jest niemiecki Dicker Max, ponieważ jest to również szósty poziom, ma porządne działo, trzysta obrażeń, penetracja też jest fajna. No i ładowanie działa dziewięć i trzy sekundy. On ma mniejszy pancerz, Mm, z boku, z tyłu w ogóle nie ma, z przodu coś tam ma. No tak się prezentuje. Jest to czołg bardziej papierowy, ale ta różnica w pancerzu o dziesięć czy ma znaczenie. Także powiedzcie, jak ktoś gra Dicker Maxem, czy warto, czy się przyjemnie tą maszynką gra, czy warto by było się za nią wymienić. Wiem, że najfajniej to dwa te czołgi mieć, ale tak na początek to bym się na jednym jakoś skoncentrował, żeby sobie go zdobyć. No i mamy tutaj porównanie, tak? S U sto Y Dicker Max. Czekam na wasze komentarze, co tak naprawdę jest, nie wiem, przyjemniejsze, fajniejsze do zabawy. Możecie też powiedzieć, czym się tego, ja chciałem powiedzieć golda, co jest lepsze do farmienia srebra, ewentualnie, chociaż nie jest to jakimś moim priorytetem. Jak widzimy, średnia penetracja jest dużo większa na Su. Sumo, Su, Sumo, Sumo ma dużo większe obrażenia, ale ta szybkostrzelność, no to Dicker Max tutaj wypada dużo lepiej. Czekać na to ładowanie działa piętnaście trzydzieści cztery, wiadomo, jeszcze można to trochę skrócić, no ale to jest yy, dużo krócej w przypadku Niemca. Niemiec ma znowu dużo lepsze podnoszenie, opuszczanie lufy. To jest dla mnie w sumie też ważne. D P M stanowczo wychodzi lepiej dla niemieckiej maszyny. Mm, żywotność troszkę lepsza dla S U. No i ten pancerz. Mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. No tu mamy pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia. Także pancerz jest dużo lepszy dla S U. I też dajcie znać w komentarzach, czy S U w ogóle coś odbija. Tak mniej więcej, wiadomo, no zależy od przypadku, zależy, czy ktoś do was strzela z golda, czy zwykłej amunicji, ale czy to coś w ogóle odbija. Mobilność, e, no moc silnika na korzyść S U, ale mobilność jest trochę lepsza dla Dicker Maxa na papierze. E, no i maskowanie zdecydowanie lepsze dla Dicker Maxa. I wykrywanie też, też sporo lepsze. Czyli Dicker Max to taki no bardziej będzie camper, a S U sto Y może bardziej w zwarciu. Jak to w zwarciu się prezentuje. Eee, skupianie tutaj podobno, czy rozrzut, no to prawie to samo, zero trzydzieści sześć, zero trzydzieści pięć. Nawet często tak jest, że na papierze jest inaczej niż w rzeczywistości. Czas celowania dla Dicker Maxa.
Także uprzejmie proszę, dajcie znać w komentarzu, którą maszynką wam się lepiej gra, z czego macie więcej e, zabawy, ewentualnie co, co jest lepsze pod zarabianie srebra, chociaż to, to nie jest w ogóle mój priorytet. Bardziej taki fun tank. Co byście brali? S U sto Y czy Dicker Max? Eee, zachęcam do wejścia na mój kanał, zostawienie łapki w górę i suba. Sporo różnych ciekawych filmików z WOTA innych gier. Także jeszcze raz dajcie znać e, S U sto Y czy Dicker Max i jakie są wasze wrażenia. Miłego, cześć!